Dzień dobry.
Cześć.
Mamy informację od myśliwych, że ponoć widziano w tych terenach, gdzie jesteśmy, wilka. Czy to był wilk? Nie wiem, ale warto założyć fotopułapkę. To też zrobimy i zobaczymy, czy coś się nagra. Te informacje też mieliśmy dosyć dawno i nie wiemy, czy tu faktycznie coś jest, czy to tylko jest taka opowiastka. Dobra, my idziemy szukać ścieżki zwierzęcej, tak żeby coś można było nagrać, bo wiadomo, jak jest wilk, to pójdzie za zwierzyną. Dobra, my idziemy się rozglądać, idziemy dalej. No, jesteśmy w takim ciekawym miejscu. Zresztą pewnie słychać w tle, że tu zwierzęta muszą przechodzić między jedną stroną a drugą. I tu myślimy coś powiesić, ale tu już, no tu jest takie fajne, patrzcie. Tu jest takie niby przejście, a pełno, pełno ścieżek zwierzęcych jest w poprzek. Ale miejsce, kurczę, jest fajne. Tu by trzeba było coś zostawić. Zostawimy chyba tu. Jeszcze pojedziemy gdzieś troszkę dalej. No bo tu zwierzęta muszą przechodzić. Nie ma innej możliwości. Dobra, pułapka aktywowana. Pokaż, jak to wygląda. Już nas nagrywa, bo już jest aktywna. Widać? Widać. Dobra, no to my się oddalamy. Idziemy szukać drugiego miejsca na drugą fotopułapkę. Mamy nadzieję, że nasza fotopułapka nie zniknie. Idziemy zobaczyć jeszcze jedno miejsce. To jest potencjał. Dobra, idę tylko rowery przestawić, żeby nam nikt nie ukradł, bo nie są zapięte. A Robert montuje tu na drzewie fotopułapkę, bo to jest fajne skrzyżowanie ścieżek zwierzęcych. Jak tak?
No bardziej w tamtą stronę, nie? Bo tam też jest.
Albo tak. Jak?
No tam jest jeszcze ścieżka, nie?
Aha. Dobra, zostaje tu, najwyżej przyjedziemy za jakiś czas, ją wróci, zobaczymy, czy się coś Już jest uzbrojona?
No. Możesz pomachać.
Dobra, nagrywa. Machamy do fotopułapki. Dobra, idziemy, bo nas nagrywa. Jedna fotopułapka od drugiej jest niedaleko. Także jest szansa, że coś nam się tu nagra. No, to my na dzisiaj misja spełniona. Jedziemy z powrotem, może się jeszcze gdzieś zatrzymamy. Aha, jest szansa, że za tydzień pojedziemy spać do lasu i po drodze weźmiemy, zwiniemy te fotopułapki albo zobaczymy, czy coś się nagrało. Jak coś się nagrało, no to je zostawimy dalej, wymienimy tylko baterię, szybki serwis.
<laughs> Widzieliście? <laughs> Teren monitorowany <laughs> chyba przez nas. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, synchronizacja. No to witamy w tym samym miejscu, no nie tydzień później, ale 2 tygodnie później. Jesteśmy tu, gdzie zostawiliśmy fotopułapki. Jedziemy, jak widać. Widać rowery? Strasznie słońce ślepi. Jest fajna pogoda. Jedziemy na biwak i szybko tylko zabieramy te fotopułapki. Jeszcze nie wiemy w ogóle, czy są, dopiero przyjechaliśmy tu na to miejsce. Szybko zabieramy fotopułapki i jedziemy na biwak. Na biwaku będziemy, bo mamy mało czasu do zachodu słońca, a musimy dojechać i się rozbić. Bierzemy fotopułapki, pakujemy, nawet nie patrzymy, czy coś się nagrało. Pakujemy do toreb i widzimy się później na biwaku. Ale teraz chodźcie z nami po fotopułapki. O, jest, jest, fotopułapka jest, jest.
Jest.
Dobra.
Stawiam, że jest karta już zawalona tymi nagraniami trawy. Ale zobaczymy.
Dobra, no to szybkie spojrzenie tylko, ile jest nagrane, a nie będziemy patrzeć co, ale tylko ile jest nagrane.
A ile bateria jeszcze jest? Aha, bo ja ją teraz...
Baterie padły?
Czekaj, bo ja ją wyłączyłem.
Nie, baterie są. Dobra, hasło PIN. Ile
Baterii jest mega mało, w ogóle już nic.
Aha. A nie mamy zapasowych, bo zdecydowaliśmy, że bierzemy fotopułapki do domu.
Właśnie.
Jutro jak pojedziemy do domu, bierzemy fotopułapki i później przyjedziemy może znowu je rozstawić.
Będzie tu. 36 ino.
36. Dobra, wyłączaj.
Czemu baterie tyle padły?
Nie wiem, no 2 tygodnie. No może, bo to są akumulatorki 1,2 V. To nie są zwykłe baterie i może przez to pokazuje czujnik, że jest mało baterii.
Idziemy po drugą jeszcze.
No, idziemy po drugą. Nagrania zobaczymy na biwaku, jak już mówiłem, bo jeszcze mamy dosyć kawałek drogi.
Ty! Ale to może być z deszczu, bo to jakieś takie ubłocone całe.
No, to nie, to coś musiało lizać chyba.
No, całe ubłocone.
<laughs> Patrzcie, patrzcie, patrzcie. <laughs> Nie wiem, czy to widać, bo słońce jest pod słońce.
<laughs> Całe tu. Całe ubłocone.
Całe jest ubłocone. I kamera, i czujnik.
<laughs> Coś to lizało.
Coś to musiało lizać.
<laughs>
<laughs> Widać nas, widać.
Dobra.
Dobra.
To też zobaczymy szybko ile.
<laughs> Szybko zobaczymy ile.
29.
29. Dobra, nutka niepewności, wyłączamy i zamykamy i na biwaku będziemy oglądać.
Pyk. Lecimy. Pierwsze to jesteśmy my, jak montowaliśmy. Drugie to jest coś w nocy.
<laughs> Co to jest to, co liże?
Nie wiem, to jest...
Czy się otarło?
Otarło się chyba.
<laughs> Dobra, ale chyba mamy ten. To, co polizało kamerę.
Czekaj. No, pokażę.
To jest oko?
No.
To jest oko, to jest oko dzika, patrzcie. Nie wiem, czy widzicie coś teraz?
Oko dzika.
Ale macie na większym teraz ekranie wszystko widać. A musimy zaraz do hamaku uciekać, do moskitier, bo <laughs> wszystko tu chodzi.
Bo już wszystko jest tak odkrycie.
Chmury komarów koło nas.
Już wszystko sądzi.
Trzeba było długi rękaw, no, ubrać.
Przebiegły.
No dobra, żeby nie przedłużać. Jak będzie coś ciekawego z tych fotopułapek, no to wam pokażemy w sumie chyba na końcu filmu. Dobra, my tu ogarniamy obóz i idziemy zaraz do hamaków, do moskitier, bo komary nas chcą zjeść. Musimy tu trochę posprzątać resztki jedzenia do worka i od obozowiska trochę oddalić.
Montujemy fotopułapkę starą, bo nowa to no już ma na wyczerpaniu baterię. Montujemy na takim drzewie blisko obozowiska.
No, tu jest nasz obóz. Niewiele widać, ale tu śpimy. Jesteśmy ciekawi, czy coś nas w nocy odwiedzi. Dzień dobry, w ten piękny poranek. Troszkę zimno, a my sprawdzamy fotopułapkę. Nie, dobra. <laughs> Nie, nie ma nic, nic wielkiego nie chodziło koło nas, także w lasach jest bezpiecznie. Dobra, obóz mamy zwinięty. Nie zostawiamy żadnych śladów. No to my dziękujemy, że byliście znowu z nami. Nie pokazujemy wam już drogi do domu, no bo film już tak będzie długo trwać. Także my dziękujemy za to, że byliście z nami i do zobaczenia. Do następnego razu.
Cześć.